Konstytucyjne prawo do manifestowania poglądów zostało drastycznie ograniczone przez zmiany w ustawie o zgromadzeniach. E, ustawie, która wprowadziła różne klasyfikacje manifestacji, w tym wprowadziła pojęcie tak zwanych manifestacji cyklicznych. W sposób zupełnie oczywisty to dotyczyło tych tak zwanych miesięcznic pisowskich i nadała tego typu de- manifestacjom, demonstracjom charakter uprzywilejowany, eliminując wszelkie inne w tym samym czasie i miejscu, nawet gdyby chciano je zarejestrować wcześniej. To jest ewidentnie niekonstytucyjne, tylko że wcześniej spacyfikowano Trybunał Konstytucyjny i w związku z tym nie ma kto orzec o nieważności tej ustawy. I dochodzi w tej chwili do takiej sytuacji, że przyzwoity człowiek i praworządny obywatel albo musi akceptować coś, co jest oczywistym bezprawiem, albo musi już zdecydować się na akt nieposłuszeństwa obywatelskiego. Ja myślę, że te naruszenia zasad, reguł demokracji poszły tak daleko, że nawet człowiek taki jak Lech Wałęsa, pewien symbol, laureat pokojowej Nagrody Nobla, ma prawo się zaangażować i, i że powinno to być odczytane przez sporą część naszego społeczeństwa jako bardzo silny sygnał, a na pewno tak będzie czytane przez świat.
No właśnie, bo wszyscy zastanawiamy się chyba, jak odczytane byłoby zdjęcie, gdyby takie się pojawiło, gdyby Lech Wałęsa był wyniesiony z tej demonstracji, tak jak wyniesiony był Władysław Frasyniuk.
No, myślę, że te, do tego jednak mimo wszystko nie dojdzie. Jestem osobiście przekonany, że sprawy posunęły się tak daleko, że w tej chwili ludzie, którzy podzielają moją ocenę przedstawioną przez chwilą tego, co się dzieje z naszą legislacją, z naszą demokracją i tak dalej, jak raz dziesiątego powinni już w tej chwili okazać swoją solidarność i, i powinni przyjść. Tam powinno być bardzo wielkie zgromadzenie ludzi, którzy wyrażają ten sam pogląd i w gruncie rzeczy jednocześnie stwarzają swoje, swoistą ochronę dla takich postaci jak Lech Wałęsa.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.